To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele. Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs>
Przygotujcie się na wspominanie.
Pamiętasz jak?
W dniu przeprowadzki bardzo wcześnie się obudziłem. Z przejęcia nie mogłem spać. Tosiu, śpisz?
Nie. Cii. Tymek, obudzisz mamę i tatę.
O, przepraszam. Chciałem tylko sprawdzić, czy tata spakował mojego kłada. Spakował. Super.
A pamiętasz ten dzień, jak Antek nie chciał z niego zejść?
Pewnie, że pamiętam. <laughs>
Cześć, Antku, jak się masz?
Hej!
Świetnie, pani Jolu.
O!
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
O!
Cześć, Antek. Cześć, Tymek.
Cześć, dzieciaki.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Hej, Antek, chodź ze mną.
Wejdźcie, proszę.
Pa, Antek, bądź grzeczny.
Kiedy czekałyśmy na Wiolę, mamusia pokazała mi, jak się robi lukier.
O,
Pychotka. <laughs> Haha! Mamusiu, gdzie jest Wiola?
jestem pewna, że będzie tutaj lada chwila.
Tymek, Tymek!
Chodź, polukrujmy te babeczki, zanim lukier nam stwardnieje.
<laughs> Haha! Wii, ale zabawa! Haha! Srogi śledzie! Wii! Wii!
Antek, teraz moja kolej.
Proszę, mogę jeszcze tylko raz? Wii! Tymek, przypomniało mi się jeszcze coś fajnego. Pamiętasz, jak opiekowaliśmy się świnkami morskimi Kai?
Tak, i uciekły z klatki.
Słuchajcie.
Słyszałem jakiś pisk.
Są gdzieś bardzo blisko.
Spójrzcie, to Punia i Bunia. Tutaj są.
To Punia i Bunia. Przez cały czas były w torebce mamusi.
Chodźcie tu, Puniu i Buniu.
Chyba im się tu podoba.
Tak, chyba tak. Proszę bardzo, Tosiu.
Gdybyśmy ich nie znaleźli przez przypadek, wzięłabyś je do sklepu.
Delikatnie, delikatnie. Tak.
Dokładnie.
Dobra robota, bliźnięta.
Ja chyba dalej wolę Bunię.
Jesteście wspaniałymi opiekunami.
Tak, to prawda.
Bunia i Punia to prawdziwe szczęściary.
Dziękujemy za pomoc, proszę pana.
Dziękuję.
A, nie ma za co. Tylko delikatnie.
Myślisz, że mamusia z tatusiem już wstali?
Nie, myślę, że tylko my w tym domu nie śpimy.
Ale cisza, słuchaj.
Ra, ra, jestem kołderkowym potworem.
Tymek!
Ra!
Tymek!
Nie widzę cię, ale cię czuję. Ra, ra, ra.
Tymek! Tymek! A pamiętasz, jak bawiliśmy się w to z tatą?
Pewnie, że pamiętam.
Nasze kołderki! Łap! <laughs> Lecą poduszki!
I poduszki.
Łap! Biorę księżycowego króliczka, misia Pysia i doktora Jamniczka.
A ja wezmę wasze książeczki.
Dzięki!
A! Kołderkowy potwór! O nie! Nie, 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 nie! Odsuń się! A, nie! O nie, nie! Dwa potwory! A, one mnie zjedzą! A, nie! A. Zjedzą mnie, zjedzą mnie! Zjadają, zjadają!
Obudziliśmy się wcześniej, jeszcze przed mamusią i tatusiem.
Byliśmy tak bardzo podekscytowani przeprowadzką.
Tymek, mam pomysł!
Jaki?
Przebierzmy się i zróbmy rodzicom niespodziankę.
O, dobra, chodźmy. Spójrz na to!
Ja wezmę to. Nie, albo lepiej to. Tak, to. Dobrze wyglądam?
Tak.
Ty też dobrze wyglądasz.
Dzięki. Okulary! I lornetka. I czapka.
A pamiętasz, jak Antek i ja przebraliśmy się za konia na przyjęcie u Wioli? Poćwiczmy chodzenie. Gotowy?
Gotowy!
Lewa, teraz prawa, lewa, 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 prawa,
lewa, prawa, lewa, prawa. Hej, pospieszcie się! Wow! Ja, ja. Chodź, Tymek, obudzimy mamusię i tatusia. Ostatni raz w tym domu.
Tak.
Tak, myślałam, że coś słyszę. Co wy kombinujecie?
Mamusiu, nie możemy spać.
Jesteśmy zbyt przejęci przeprowadzką.
Wiem, a teraz chodźcie, zdejmiemy to z was. Tak jest. A teraz szybciutko do łóżek. Wskakuj na górę, no.
O, spójrzcie, znalazłam piórka.
Nie zapomnij króliczka.
I wtedy mamusia powiedziała:
Pamiętam, jak byliście malutkimi dziećmi i spaliście w tym pokoju w swoich łóżeczkach.
Pamiętam, jak byliście malutkimi dziećmi i spaliście w tym pokoju w swoich łóżeczkach. A teraz już tak wyrośliście. Proszę, postarajcie się jeszcze zasnąć.
Dobrze.
Dobrze. Grzeczny chłopczyk. Śpij dobrze.
Dobrze.
Ty też, Tosieńko.
Spróbuję.
Śpij dobrze.
Śpij dobrze, księżycowy króliczku.
Śpij dobrze, misiu. Tosiu, jak myślisz, jaki będzie ten dzień przeprowadzki?
Nie wiem. Cii. Postaraj się zasnąć.
Dobrze.
Oczywiście dzień przeprowadzki był niesamowity.
Dostaliśmy nawet wyjątkowy prezent od naszego sąsiada, pana Filipiaka.
Pa, domku!
Pa! Zobaczcie, kto przyszedł.
Pa! Pa, Kaju, pa, Antek!
Do zobaczenia.
Pa!
Pa!
Uważajcie na siebie.
Pa!
Cześć.
Pa!
Pa, pa.
Pa, Tosiu! Pa, Kaju! Pa! Pa, Antek! Tosiu! Pa, Tymku!
Tosiu, Tymku, stop! Zapomnieliście czegoś.
Dzień dobry, sąsiedzie.
Dzień dobry i do widzenia, proszę pana.
Nie mogłem pozwolić, żeby moi mali przyjaciele odjechali bez małego prezentu.
<laughs> Mam nadzieję, że rodzice się zgodzą.
Hurra! Królik! Królik!
Będziemy potrzebowali jeszcze jednego, żeby dotrzymywał mu towarzystwa.
Dziękujemy panu bardzo. Dzięki.
Nie ma za co.
Możemy go zatrzymać? Prosimy.
Prosimy, bardzo prosimy.
I wtedy tata powiedział, tak, możecie zatrzymać króliczka.
Tak, możecie zatrzymać króliczka.
Hurra!
Pan Filipiek już nam o tym powiedział, dlatego jedzenie i klatka dla królika są już w naszym nowym domu.
Kręci noskiem.
O. Dziękujemy panu bardzo.
Uwaga na palce!
Pa! Proszę nas odwiedzić w naszym nowym domu.
Odwiedzimy!
Pa!
No to ruszamy.
I to powiedzieli wszyscy, byłoby na tyle. Pa!
Do zobaczenia.
Pa, Tymku!
Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.
Spędzamy razem czas, tych chwil jest wiele, słońce czy deszcz, cokolwiek się dzieje. Najlepsi przyjaciele, przyjaciele to ja i ty, o, o, przyjaciele to ja i ty.